Witajcie kochani. Postanowiłam zacząć nagrywać na żywo, bo to szybciej idzie niż nagrywanie filmików, a tyle się dzieje różnych rzeczy, że po prostu <laughs> nie ma czasu na pierdoły tak zwane. No więc kochani, przede wszystkim to chcę powiedzieć, że oglądałam od wczoraj chyba ze 2 albo 3, albo nawet 4 filmiki dotyczące szczepionek, tych nowych, fantastycznych na COVID i tak dalej. <laughs> Ciężki temat, no ale cóż. W każdym razie, no wygląda na to, że w tych szczepionkach to mają być takie małe igiełki, taka płytka z małymi igiełkami, która ma być dawana na rękę czy tam gdzieś, która ma być niebolesna i tak dalej, aczkolwiek to ma coś tam nam wstrzykiwać i później ta substancja ma umożliwiać wnikanie następnych jakichś tam rzeczy. No nie będę się nad ten temat rozwodzić, bo temat jest omawiany szeroko w innych miejscach, więc już sobie daruję. W każdym razie to, co mnie tak, wiecie co, tak uderzyło, to to, że barwnik, który tam zamierzają dodać do tych szczepionek, to jest lucyferaza. <laughs> No po prostu, no wiecie, że nie ma przypadków i nie ma zbiegów okoliczności, więc <laughs> nazwa mówi sama za siebie. No i już pomijam w ogóle to, co być może ta szczepionka z nami zrobi. W każdym bądź razie w tym filmiku, który oglądałam, było tak, że przytaczano cytaty ze Starego Testamentu. No i z tego, co ja zrozumiałam, o Anetko, witam cię. <laughs> Witam, hello. Nie myślałam, że mnie ktoś będzie teraz oglądał na żywo, no ale skoro mnie ktoś już, o, 3 osoby mnie oglądają, no to pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dajcie łapki w górę od razu i te dzwoneczki sobie zaznaczcie, bo będziemy tutaj medytować na tym kanale. Będziemy medytować systematycznie, żeby sobie swoją wersję rzeczywistości przeforsować, a nie tą właśnie lucyferiańską. O, dzięki. <laughs> Słuchajcie, kochani, no więc wracając do tego, co mówi Stary Testament. W tym filmiku było tak, że przynajmniej tak było w tym tłumaczeniu, zaraz wam to przeczytam dokładnie, że to jest tak naprawdę znamię Jahwe, czyli wychodzi na to, że Jahwe to jest tenże Lucyfer.
Albo może ja nie zrozumiałam dość dokładnie. I dlatego chcę Was zapytać, czy Wy macie w domu Stary Testament, bo jeżeli ktoś ma, to zaraz Wam zacytuję te wersy, o których tam była mowa i można by było sprawdzić, ponieważ ja nie mam w domu Starego Testamentu, więc tego nie sprawdzę. No ale poczekajcie, zaraz Wam to przeczytam, dokładnie jak to leciało w tłumaczeniu. Dobra? Więc tak, Jahwe ma też swój znak. I nie tylko ma swój znak, ale pisano o nim wielokrotnie. W ramach podróży wczesnych Izraelitów. Jeden z takich wpisów pasuje do znaku bestii w objawieniu. No i to jest Księga Objawienia 13:16, a także w Księdze Wyjścia też 13:16. Zauważcie zbieżność wersów. Będzie to dla ciebie znakiem na ręce i ozdobą między oczami, przypominając, że Pan potężną ręką wywiódł nas z Egiptu. To było tuż po tym, jak dzieci Izraela uwolniono od faraona po ostatniej pladze. Znak mamy też w Deuteronomium 6:8 i Deuteronomium 11:18. I w końcu w Objawieniu 7:3. Nie wyrządźcie szkody na ziemi, ani morzu, ani drzewom, dopóki nie opatrzymy pieczęcią sług Boga naszego na czołach ich. Objawienie 9:4. I powiedziano im, aby nie wyrządzały szkody trawie, ziemi, ani żadnym ziołom, ani żadnemu drzewu, a tylko ludziom, którzy nie mają pieczęci Bożej na czołach. No i to jest to. No więc jeżeli pieczęć na czołach ma być Boża, no to przepraszam bardzo, to którego Boga to jest pieczęć i to rzeczywiście, i czy to rzeczywiście to jest to, tak? Bo ja do tej pory sądziłam, że, znaczy ja nie jestem, żeby była jasność, katoliczką, ale sądziłam, że ten Bóg katolicki to jest co innego, a Lucyfer to jest co innego, tak? Tak przynajmniej do tej pory to rozumiałam. No ale po tym, co tutaj wam przeczytałam przed chwilą, to już nie wiem, kto jest kim, no bo jeżeli to ma być znak Boga na czole, a te szczepionki mają mieć lucyferazę i ewidentnie one są lucyferiańskie, to tak trochę się zamotała ta sytuacja w tym momencie, tak? No i teraz nie wiadomo, o co chodzi, tak? Czyli słuchajcie, bo ja naprawdę chciałabym to wiedzieć, a nie mam skąd się dowiedzieć, w sensie, że nie posiadam Starego Testamentu w domu, więc jeżeli tylko macie Stary Testament, to bardzo was proszę, To bardzo Was proszę, sprawdźcie to, bo tam przeczytałam, w których to w objawieniu i tak dalej, albo może nawet pod filmikiem na czacie napiszemy, jakie to są te wersety, żeby to ktoś w ogóle sprawdził, no. <laughs> No bo po prostu w szoku jestem, no. Mi już brak słów na to, co się dzieje. No tak, może oni uważają się za bogów, ci, co to organizują. No tak, to jest bardzo prawdopodobne, że oni się mogą jakby uważać za bogów, no. <laughs> Także słuchajcie, ponieważ my na tym kanale już 2 razy zrobiliśmy medytację online i myślę sobie, że będziemy to robić częściej. Oczywiście Was będę informować z przynajmniej jakimś tam jednodniowym wyprzedzeniem, no bo naszą ideą jest to, żeby wprowadzić w życie, słuchajcie, naszą wersję rzeczywistości, tak? A skądinąd wiadomo, że w przestrzeni serca jest tak, że czas nie istnieje. No bo tu na zewnątrz, jakby w tej rzeczywistości czas istnieje, a w przestrzeni serca, w maleńkiej przestrzeni serca czasu nie ma, to znaczy jest, ale jak gdyby jest kulisty, czyli wszystko się dzieje naraz. No i jest to zgodne z czwartą zasadą Huny, która mówi, że moment mocy jest teraz. Czyli innymi słowy, to co robimy teraz, tu i teraz, zmienia nam tak zwaną przyszłość i tak zwaną przeszłość. W związku z powyższym, jeśli jest agenda, która chce wprowadzić swoją wizję rzeczywistości, a nam się ta wizja rzeczywistości nie podoba, no bo nam się nie podoba, <laughs> mnie się ewidentnie nie podoba, no to my będziemy sobie tutaj tworzyć i forsować swoją wersję rzeczywistości, co zresztą robiliśmy na tej medytacji ostatnio w piątek, na Wielkiej Medytacji Miłości i Wolności. I tą medytację, pamiętajcie o tym, że ona zawsze będzie w piątki o 20, ale myślę, że na tym nie poprzestaniemy, tylko porobimy jeszcze trochę jakichś innych medytacji, a więc jeśli macie jakieś pomysły na medytację, bo ja mogę poprowadzić medytację, ale chciałabym, żebyście mi poddawali jakieś pomysły na te medytacje, to jeżeli macie jakiekolwiek pomysły na medytację, to oczywiście mi piszcie w komentarzach, to ja sobie to przemedytuję <laughs> po swojemu, a następnie ją tutaj zrobimy na tym naszym kanale, tak? Także będzie super fajnie, jeśli mi coś podrzucicie, no bo moc jest w grupie, no w zjednoczeniu, siła jest w nas wszystkich, wiecie o co chodzi, tak? To nie może być tak, że jedna osoba coś ciągnie, a reszta tam się obija po kątach, no. <laughs> Także mówcie mi, co mogę ewentualnie dla was zrobić, to ja to oczywiście zrobię. O, cześć Zoe. <laughs> Biblia to wytwór człowieka, więc tam może być wszystko. No może i tak, ale wiecie co, z tymi starożytnymi tekstami to jest tak, że oni tam opisywali po prostu historię które się wydarzyły naprawdę. No to oczywiście, że to było przekłamane później, no. Ale tak naprawdę to tak samo jak w Bhagavad Gicie hinduskiej też były wojny bogów opisywane. No a tak a propos jeszcze wojen bogów, słuchajcie, to teraz w tym tygodniu Jowisz się spotyka z Plutonem. No i obejrzałam też taki jeden astrologiczny filmik, gdzie pani to określiła jako wojna bogów, czyli wojna Plutona, pana podziemi i ciemności, i wojna z Jowiszem, który jest panem nieba, no i radości i tak dalej. No i teraz są takie wersje, bo to jest walka o władzę teraz się odbywa właśnie w tym tygodniu. I w ogóle nie wiem, czy wiecie, znaczy nie wiem, czy macie takie wrażenie, ale ja mam takie wrażenie, że ciśnienie wzrasta jakieś takie w eterze, no. <laughs> No więc może z powodu tej uściślającej się koniunkcji, bo to zaraz właśnie będzie ta koniunkcja taka, wiecie, grzt, nie, się uściślała. I to tak jakby niebo walczyło z podziemiem, nie? Ten Pluton z Jowiszem, znaczy Jowisz z Plutonem. No i proponowałabym na przykład zrobić coś takiego, żeby anulować piekło, nie? <laughs> Takie hasło mi się spodobało, że może anulujemy piekło po prostu, no. <laughs> Co wy na to? I czy to jest fajny pomysł, żeby anulować piekło? <laughs> Albo piekielne plany, no, czy coś takiego. No, dzieje się, tak. Tak, Zoe, też tak uważam, że się dzieje. No dobra, słuchajcie, bo skoro już jestem online i skoro już jest was kilka osób, bo miałam tylko taką zajawkę puścić o tej lucyferazie i tak dalej, natomiast skoro już jest parę osób, to może byśmy się na coś opukali, co wy na to? <laughs> Ja bym sobie jakiś tapping zrobiła na to, żeby nie wiem co, żeby się zrelaksować trochę, no, przy tych wszystkich rzeczach. <laughs> Przy tych wszystkich rzeczach, bo jest po prostu napięta, energie są napięte. Cześć Basiu. <laughs> Tapping super, no. No dobra, a plecy mnie bolą. <laughs> Ojejku. Zoe, ale to zależy jeszcze na jakiej wysokości cię bolą, tak? Bo to każdy krąg tam odpowiada za coś innego. No. <laughs> Dobra, kochani. Jak mi dacie jeszcze 3 łapki w górę, to robimy tapping. Proszę bardzo. <laughs> Potarguję się. Ostatnio mówiłam na warsztatach o pieniądzach, o targowaniu się. <laughs> No, wiem, że prawdziwe. O, czwarta jest. Super. <laughs> No dobra. No dobra. Okej. Otwieram tapping. O, i jest 7 łapek w górę. No i super. Dobra, moi kochani, mówimy tak. Biorę teraz całkowitą odpowiedzialność za świat, który tworzę.
I to. I mówimy tak. Pomimo tego, że różne dziwne siły kombinują coś, żeby nam tu zmienić DNA, wstrzyknąć jakąś lucyferazę i oznaczyć nas znamieniem bestii, to jednak kocham siebie, akceptuję siebie i wybaczam to sobie i im też wybaczam. I pomimo tego, że ta rzeczywistość, która mnie otacza w tej chwili, no nie bardzo mi się podoba, z tymi planami podstępnymi, to jednak kocham siebie, akceptuję siebie i wybaczam to sobie. I wszystkim tym, którzy knują. I pomimo tego, że czasami może mi się wydawać, że nie mam za dużego wpływu na tą rzeczywistość, to jednak kocham siebie, akceptuję siebie i wybaczam to sobie. Uwalniam się teraz od takiego przekonania, że nie mam wpływu na rzeczywistość, albo że mam niewielki wpływ. I uwalniam to napięcie, które tworzy się we mnie, kiedy widzę, co się dzieje na świecie. Przywracam sobie moc i przywracam sobie wiarę w moją siłę stwórczą. Wiem, że moment mocy jest teraz, tu i teraz. I dlatego każdym moim słowem i każdą moją myślą tworzę rzeczywistość. A więc teraz postanawiam, że moja rzeczywistość jest piękna, pełna miłości, pełna radości i pełna szacunku do mnie samej i do innych istot. Wiem, że jestem w stanie wykreować taką rzeczywistość, jaką chcę.
I pomimo tego, że mój mózg być może nie dowierza, że może być tak pięknie, to jednak z każdą chwilą tworzę coraz piękniejszą rzeczywistość, pełną przyjemnych okoliczności i doznań. Po prostu zapominam o tym całym chaosie i wprowadzam harmonię i równowagę do swojego życia i do życia ludzi, którzy mnie otaczają. Jako dziecko Boga mam moc stwórczą. I teraz używam swojej stwórczej mocy i pozwalam sobie na to, aby stworzyć takie okoliczności, które mi odpowiadają. Decyduję teraz, że to ja mam moc i że to ja stwarzam siebie i to, co mnie otacza. I z każdą chwilą czuję się coraz lepiej, lepiej i lepiej. Na każdym poziomie ciała, umysłu i ducha. Tada! <laughs> I tak się stało i tak jest. I tak się stało i tak jest. I tak się stało i tak jest. Proszę Państwa, rzekłam. <laughs> O, no mi się zrobiło lepiej, nie wiem jak Wam. Jak Wam się zrobiło trochę lepiej, <laughs> to się cieszę. Anetka, dziękuję i za eko. <laughs> Ja również. No dobra, moi kochani. Także jak ustalimy, co to ma być za następna medytacja, to oczywiście Was poinformuję i spotykamy się też tutaj. I oczywiście to będzie wieczorkami, popołudniami, czyli tak chyba najwcześniej jakaś 18, 19, właśnie tak jak teraz, tak? A w piątek kontynuujemy naszą medytację miłości i wolności, tak? Ok? Dzięki kochanie, Boże, <laughs> kochani, <laughs> chciałam powiedzieć, ale może do kogoś to powiedziałam. <laughs> Okej, no dobra, buziaczki i papa. Pa.